Nazywam się Julia.
A ja Wiktoria.
Uczęszczamy razem do szkoły Eugeniusza Kwiatkowskiego w Grodzisku Wielkopolskim. Jesteśmy razem na kierunku kucharza. Zaczynamy od pokrojenia cebuli. Smażymy na złoto. Kroimy pieczarki. Wrzucamy do garnka. Smażymy. Dodajemy sól. Dodajemy bazylię. Pieprz.
Wyglądają.
Pięknie to jest pysznie. Wiesz o tym, że wspiera bardzo dobrze nasz układ odpornościowy?
Wiesz co, oprócz tego, są bogate w witaminę D, która jest niezbędna dla zdrowia kości.
Dodajemy sól, pieprz, czosnek, bazylię. Wprowadzamy sos po bułkach i nakładamy nasz farsz. Posypujemy serem. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni 15 minut. Kroimy szczypiorek do dekoracji. Wykładamy rukolę. I voilà!